Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Cudownie Was tutaj ponownie widzieć. Na wstępie chcę Wam życzyć pięknego tygodnia yy, i zaczynamy kolejny tydzień razem. Mam nadzieję, że nastroję Was dobrą, pozytywną energią. Ja właśnie przygotowuję się do live'a na Instagramie, który zorganizuję dzisiaj z moją przyjaciółką. Yy, zrobimy sobie takie babskie pogaduchy i będziemy gadać na ważny temat, więc jeżeli nie oglądaliście tego live'a na żywo, jeżeli nie macie mnie na Instagramie, to zapiszę tego live'a u siebie na Instagramie, więc tam Was zapraszam i być może te live'y będą się nawet pojawiać cyklicznie, więc warto obserwować. Zapraszam Was na mój Instagram. A o czym będziemy dzisiaj gadać? Ehm, o tym, że wszyscy jesteśmy na czas. Jest presja wieku, jest presja społeczeństwa, która wchodzi nam do głowy, narzucamy sobie potem sami taką presję, że w danym wieku, w danym czasie powinniśmy mieć to i to, powinniśmy osiągnąć to i tamto, a tak nie jest. Każdy z nas jest na czas i o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Mam nadzieję, że to będzie inspirująca i motywująca rozmowa, więc za chwilę siadam do tego live'a. No a witam się z Wami z, jak widzicie już, Anglii. A powinnam się witać z Wami z Paryża. Zaraz Wam opowiem dlaczego. Nagram tego live'a i dam Wam znać, co się wydarzyło, dlaczego do Paryża e, nie pojechaliśmy i co skłoniło mnie do odwołania tego wyjazdu. Dobra, szybko Wam powiem, o co chodzi z tymi lotami do Paryża. To już jest drugi raz, słuchajcie, drugi raz jak mamy lecieć do Paryża i coś jest nie tak. Drugi raz jak nam odwołali lot. Pierwszy raz mieliśmy jechać na moje urodziny w dwa tysiące dwudziestym. No ale wiadomo, co się stało w dwa tysiące dwudziestym, więc nasz lot został odwołany, dostaliśmy voucher. Voucher wyko- wykorzystaliśmy teraz właśnie na kolejne loty do Paryża i znowu lot został odwołany. Zacznijmy od początku, słuchajcie, miałam sen. Miałam sen, że leciałam samolotem, który się zepsuł, było awaryjne lądowanie, wybudziłam się cała w stresie, cała w nerwach. Ym, no ale okej, obudziłam się, ym, nie mówiłam Danowi o tym śnie. E, tego samego dnia dzwoni do mnie Dan, że ma dla mnie news z ostatniej chwili. Nasz lot z Paryża do Anglii, czyli nasz lot powrotny z Paryża, został odwołany. Ja, słuchajcie, na chwilę zamarłam, mówię okej, albo dziwny zbieg okoliczności, albo jakiś znak. E, powiedziałam mu o tym śnie, no zaczęliśmy też rozważać różne opcje, bo jednak em, teraz są trochę zawirowania z lotami, ludzie lecą do innych krajów i nagle nie mogą wrócić, bo ich loty są anulowane i muszą tam zostawać na e, długi okres czasu, więc my mogliśmy nasz wyjazd przedłużyć, zostać tam po prostu dłużej i wrócić innym lotem. Ale niestety W naszym hotelu nie było już miejsc na ten termin, więc musielibyśmy zmieniać hotel e, i też nie wiemy, czy kolejny lot nie zostałby odwołany. No do tego ten sen. Nie byłam przekonana, co zrobić, więc zostawiliśmy to tego dnia. Na drugi dzień, słuchajcie, przeglądam sobie Instagram, przeglądam sobie jakieś tam Instastory em, i oglądałam Instastory takiej dziewczyny, którą obserwuję, nawet jej nie znam, no ale obserwuję ją e, i ona oznaczyła jakąś swoją koleżankę. Ta koleżanka to było takie prywatne konto, tak? Nie była tu żadna osoba publiczna, a ja sobie na to konto weszłam. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, bo ja zazwyczaj nie wchodzę tak na... Yy, jak oglądam Instastory, to po prostu przyglądam wszystkich osób, które obserwuję, ale nie wchodzę tam na jakieś osoby, których nie znam. No ale weszłam, słuchajcie, i mało tego, obejrzałam Instastory tej dziewczyny, mimo że to było jakieś konto prywatne. Nie wiem, co mnie podkusiło, ale na tym Instastory była informacja, że chłopak tej dziewczyny zginął w katastrofie lotniczej i dla mnie, mnie w tym momencie przeszły ciarki i stwierdziłam, że wczoraj ten sen o awaryjnym lądowaniu, odwołany lot, a dzisiaj taki przypadek albo konkretny znak, że to nie jest czas, żeby lecieć do Paryża. Myślę, że na Paryż przyjdzie jeszcze czas, ale nie chcę ignorować takich znaków, wierzę w takie znaki. Widocznie to nie jest czas i miejsce na to, żebyśmy my w tym Paryżu się znaleźli. Nie wiem, czy coś by się wydarzyło, czy by się nic nie wydarzyło, ale nie chcę tego ryzykować. Można oczywiście pojechać pociągiem i tak dalej, ale ja nie chcę tam w tym momencie jechać. Po prostu. A poza tym też my lubimy razem latać samolotem, to nam daje takie poczucie, że lecimy na te wakacje razem i pociąg totalnie nie oddałby nam tego uczucia, więc opcja pociąg nie wchodzi po prostu w grę. No a samolot w tym momencie, w takim wypadku również pokrzyżował nam plany, więc obecnie do Paryża nie lecimy właśnie z tego względu. Dajcie znać, czy wierzycie w takie znaki. No moim zdaniem jest to dziwny zbieg okoliczności. Słuchajcie, już jest po live'ie. Myślę, że wyszedł naprawdę fajnie. Poruszyłyśmy takie tematy jak presja wieku czy społeczeństwa odnośnie związków, bycia w związku, presja odnośnie kariery, jakiegoś statusu społecznego.
Tak, a bardzo często wpadając w tą desperację, wchodzimy w związek tylko dlatego, że ktoś jest obok, z braku laku. I ten związek prawdopodobnie niestety się rozpadnie, bo to jest, tak, to jest coś, żeby po prostu mieć na teraz, bo każdy pyta, bo ty myślisz, że już powinnaś, bo masz trzydzieści lat przykładowo i tu już powin-, niektórzy już mają męża, a ty nie masz chłopaka, więc wejdziesz w ten związek z braku laku.
Tak czy siak. No. Tak,
I to jest błędna droga.
tak.
Każdy ma inną ścieżkę.
Po prostu, dokładnie.
To nie jest wyścig. To nie znaczy, że jeśli nie weźmiesz wie-, y, ślubu w wieku dwudziestu lat, to coś jest z tobą nie tak. Po prostu nie poznałaś tej osoby.
Naprawdę fajnie wyszedł, więc zapraszam Was na Instagram. A teraz lecimy, słuchajcie, do sklepu. Chcę zrobić małe zakupy, żeby pokazać Wam przepis na taki fit deser. Mamy wszystkie składniki już na ten przepis, który chcę Wam pokazać i jedziemy do domku. W ogóle spotkaliśmy w Aldi znajomych Dana, jakichś takich z przyszłości i staliśmy tam, słuchajcie, uwaga, czterdzieści minut I rozmawialiśmy e, na dziale między chlebem a czymś tam. Już wszyscy się na nas patrzyli, ale wiecie, po prostu tak się fajnie gadało, e, tacy fajni ludzie, e, mi też się nawet fajnie e, z nimi gadało, mimo że, że ich nie znałam wcześniej. Więc nagadaliśmy się w tym Aldi, ale zrobiliśmy też zakupy, to najważniejsze, nie zapomnieliśmy niczego. Dobra, kochani, jesteśmy w domku i pokażę Wam teraz przepis na ten deser, o którym Wam mówiłam. On jest mega szybki, zdrowy i w momencie, kiedy chcemy trzymać dietę, a chce nam się coś słodkiego, sprawdzi się idealnie. Tylko kluczowa jest jedna rzecz, zróbcie go na wieczór. E, tak jak ja teraz go będę robić, jest e, dwudziesta pierwsza trzydzieści e, i ja zabieram się za robienie deseru już na drugi dzień, bo on jest najlepszy na drugi dzień. On musi odstać całą noc w lodówce, no albo przynajmniej kilka godzin, e, bo wtedy jest właśnie najlepszy i on tak gęstnieje. Słuchajcie, muszę się pospieszyć z tym rozpakowywaniem wszystkich produktów, bo e, mam rano badanie krwi w domu, sama będę je robiła, w sensie e, nie zupełnie sama, ale zobaczycie, e, <laughs> Dan mi zmienia kolory. <laughs> So the disco time. Takie rzeczy tylko przy unboxingu z Aldi. <laughs>
That'd be my video, be like that.
If Dan filmed video on his own without me, as everybody asked to, it would look like that. Come on then, come for, come join the party. Come say hello.
Oh wait, I want this one. Be much better.
<laughs>
What's it doing?
Hello? That's the one.
Oh, that's the one. That one.
Which one? <laughs> It's never boring in our, in our house, isn't it?
Nope, not when I'm home.
Not when you are. <laughs> Can you change the light, please? Thank you. <laughs> Dobra, słuchajcie, wracając do tematu, do rzeczy przyziemnych, prosto z imprezy, na badanie krwi. Będę robiła sama w domu badanie krwi, zamówiłam taki zestaw, jutro Wam go pokażę. Dan sobie zawsze zamawia ten zestaw sam do domu i widziałam, jak on sobie to badanie sam robi. Odsyłamy to do laboratorium i wyniki przychodzą na aplikację, więc jest to dosyć prosta sprawa i można naprawdę dużo rzeczy zbadać, więc ja sobie wzięłam taki pełen pakiet. E, chcę być na bieżąco, wiedzieć, co muszę poprawić, e, co muszę kontrolować lepiej, no bo wiecie, tak dobrać sobie dietę samemu e, można, ale jak się nie wie do końca, co tam szwankuje w ciele, czego mamy za dużo, czego za mało, to też nie ma co w ciemno tego wszystkiego robić, więc rozpakowuję te produkty.
Robię deser i idę spać, bo godzina już późna, a ja o piątej robię pobudkę. Dobra, słuchajcie, bo to już jest jakaś paranoja. Za dziesięć minut jest dziesiąta w nocy, a ja robię fit sernik. Potrzebujemy świeże truskawki. Ogólnie tak garść, może trochę więcej świeżych truskawek. Truskawkowy jogurt grecki proteinowy. Ja akurat robię ten fit sernik na zimno w o smaku truskawkowym. Bardzo ważne jest to, żeby ten jogurt był bardzo gęsty. To może być jogurt grecki, nie musi to być tr- akurat jogurt truskawkowy. E, natomiast najważniejsze jest to, żeby to był jogurt grecki, bardzo, bardzo gęsty. E, czekolada osiemdziesiąt pięć procent, mleko, ja użyję mleka sojowego e, i no właśnie, nie wiem, czy to jest w Polsce. Jeżeli dziewczyny jesteście z Anglii, to w Aldi dorwałam coś takiego. Dan bardzo to lubi. Ja po prostu z tego stwierdziłam, zrobię te, ten deserek. Natomiast jeżeli nie ma tego w Polsce, ja Wam zaraz pokażę, to są jakby takie ciasteczka z otrębów. W każdym razie, jeżeli nie macie tego w Polsce, jeżeli nie mamy tego w Polsce, to na pewno można jako spód tego sernika zalać odrobiną, odrobinką właśnie tego mleka płatki owsiane lub jakieś dowolne otręby, jakąś mieszankę otrębów, więc ja wybieram z paczki na dwa deserki dwa takie jakby ciasteczka otrębowe i wrzucam je do miski. I to będzie spód naszego deserku. Wyjdą z tego dwa desery. No i słuchajcie, te otręby są na tyle miękkie i kruche, że po prostu ręką je rozgniatam. Teraz dodajemy troszeczkę do tej miski z tym spodem odrobinkę e, mleka sojowego. Ale dosłownie odrobinkę, żeby, żeby z tym nie przedobrzyć, bo jak nałożymy potem na te otręby jeszcze e, jogurt, to on przez noc też będzie wnikał w te płatki i nie chcemy, żeby ten spód się po prostu nam zu- zupełnie rozmiękczył, więc o, troszeczkę jeszcze więcej tego mleka. Dobra, słuchajcie, po wymieszaniu tego spodu przekładamy go do kubeczków, czy do miseczek, w czymkolwiek będziecie robiły ten deser.
Dobranoc.
Dobranoc, are you going to...
Kocham cię, kocham cię, kotek, dobranoc.
Kocham cię, kotek, dobranoc. I'll be back in like ten minutes, pa pa.
Pa, pa.
Do zobaczenia. Boże, Daniel już nawet poszedł spać, a ja jeszcze robię ten fit deser. No co mi uderzyło do głowy, żeby go dzisiaj zrobić? Wiecie, co mi uderzyło? Chciałam wam pokazać. No dobra. Spód naszego serniczka, fit serniczka jest gotowy. No to teraz szybko, bo już mi wszyscy idą, <laughs> wszyscy idą spać. A ja mi się wzięło na serniki, cholera jasna. Kroimy truskawy na małe części i zostawiamy dosłownie kilka truskawek do ozdoby, żeby pokroić je w takie cienkie plasterki. Więc ja teraz te truskawki szybko posiekam, byle nie za szybko, bo jeszcze siebie przy okazji sieknę i już nie będzie tak miło. Nie wiem jeszcze, czy połowa pójdzie, czy cały jogurt, ale widzicie, on jest o, taki gęsty i taki ma być koniecznie. Na razie dam połowę, zobaczymy, ile wyjdzie tak na dwie porcje. Wsypujemy truskawy i mieszamy. I to jest nasza masa sernikowa. A wiecie, co zapomniałam? Wiecie, co zrobię? Jeszcze chyba przed tą masą dam odrobinę masła orzechowego. Więc słuchajcie, tak bym oblizała teraz tą łyżkę po tym maśle orzechowym, ale jak ja mam z samego rana yy, badania krwi, to chyba to nie jest najlepszy pomysł, więc odstawiam to. No i dobra, zobaczmy teraz, czy będzie trzeba więcej tej masy, czy nie. Spróbujmy nałożyć. Wiecie co, dam cały jogurt. Dam cały jogurt, bo i tak z tą połówką nic nie zrobię. Godzina, słuchajcie, dwudziesta druga trzy, a ja rzeźbię deserki w szklance. No po prostu hit. Hit hitów. No dobra, moi drodzy, i teraz tak, bierzemy taką jedną cząstkę tej czekolady osiemdziesiąt pięć procent i będziemy ją po prostu po wierzchu na takich drobniutkich oczkach ucierać. No dobra, kochani, deserki gotowe, prezentują się w ten sposób. No i teraz wstawiam je do lodówki na całą noc i na jutro będą gotowe.
Niektórzy wiem, że dają też dżem tutaj na wierzch, ja też raz dałam, ale dzisiaj poszłam w ciemną czekoladę, no i też ten dżem odpuściłam, dlatego że dałam trochę masła orzechowego na spód, co tutaj momentami widać. No ale myślę, że będą pyszne akurat jutro po obiedzie. Dobra, misiaki, spadam już spać, bo <laughs> zrobiło się późno, posprzątałam kuchnię, e, deserki są już w lodówce na jutro. No i widzimy się pewnie jutro o piątej rano, jak będę robiła te badania. To może coś nagram, pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda, jak, w jakiej formie to przychodzi, taki zestaw do zrobienia sobie badań krwi samemu w domu. W sensie badania nie robię w domu, tylko pobieram krew sama w domu i odsyłam to do laboratorium. Dobra, idę spać. Do jutra.
Wstałam o piątej trzydzieści dzisiaj, żeby zrobić badanie krwi. E, kiedyś usłyszałam takie mądre zdanie, że najlepszy prezent, jaki możemy sobie sprawić, to regularne badania. I e, ja właśnie jestem teraz na fali tych regularnych badań. Zostały mi badania krwi. I mam taki zestaw, który można sobie zamówić e, do domku. Tutaj pokażę Wam firmę, tak się nazywa ta firma. Dan po prostu korzystał z tego i pokazał mi to jakiś czas temu. Macie aplikację, możecie pójść do punktu pobrań lub pobrać sobie tą krew sami i e, macie do tego e, wszystkie urządzenia. Pobieracie tą krew z palca, więc bez obaw. E, I nie jest to wcale takie trudne, bo widziałam, jak Dan to robił i sama też zamówiłam sobie taki pakiet e, od razu z tarczycą i ogólne takie badania e, sprawdzające stan zdrowia.
Już jestem po badaniu krwi, powiem Wam, że wyglądało to na bardziej skomplikowane niż było. Dosłownie zajęło mi to z pięć minut cały proces, żeby pobrać tą krew, zapakować i e, już jest e, odesłana do laboratorium. No i będę czekała e, pewnie kilka dni na wyniki. Ogólnie polecam przynajmniej raz w roku zrobić sobie takie ogólne badania krwi, żeby zobaczyć, co się w naszym organizmie dzieje, czy wszystko jest ok, czy może coś szwankuje, może coś e, trzeba poprawić, nad czymś popracować. Warto wiedzieć, e, a takie badanie krwi na pewno da nam e, pełen obraz tego, co, co tam się dzieje, czy trzeba może zrobić jakieś dalsze badania.
Zaraz widzę się z mamą Dana, zaprosiłam ją na kawkę, bo dawno jej nie widziałam, e, bo byłam w Gdańsku, chcę jej opowiedzieć, jak było, chcę jej opowiedzieć, jak było na wyjazdach, a jest dużo, dużo do opowiadania, bo było super, więc nagadamy się, e, zrobię jej kawkę z naszego ekspresu, e, bo jest przepyszna. E, no i kawka też się dzisiaj przyda, powiem Wam, że jest taka pogoda śpiąca, aż mi się ziewać chce, jak to mówię. Cały czas pada, trochę wyjdzie słonko, potem znowu pada, potem znowu wyjdzie słonko. Ja byłam pod prysznicem, słuchajcie, i e, no wiadomo, jest rano, było jasno, nie zapalałam światła. No i jestem pod tym prysznicem i nagle ciemność za oknem, dosłownie jakby była godzina dwudziesta trzecia.
Czarno do tego stopnia, że musiałam się wychylić i zapalić światło w łazience, bo po prostu czułam się, jakbym stała w nocy pod prysznicem bez światła. No i za chwilę znowu wyszło słońce, więc pogoda dzisiaj typowo angielska. Mam w planie troszeczkę w związku z tą pogodą zrobić taki przytulny nastrój, zapalić świece, kominki zapachowe, troszeczkę posprzątam. Ja lubię, kiedy gościom, jak nas odwiedzają, jest przyjemnie, kiedy lubią tutaj być, kiedy lubią do nas przychodzić i kiedy po prostu mogą się trochę zrelaksować podczas wizyty u nas w domu.
Soon I'm climbing all four walls in my apartment. I can't spend another second with my brain. Gotta get up and get out, but there's a problem. Every time I go outside, I see your face. Wish you could be here right now, lay here by my side. All day, all day, all day. Tell me it's gonna be alright. We gon' work it out. No way, no way, no way. The floor is cold, it chills my bones.
Dobra, słuchajcie, mama Dana już właśnie poszła, było mega fajnie, nagadałyśmy się, wypiłyśmy w ogóle dwie kawy, a my mamy bardzo mocną kawę tutaj z ekspresu, więc po jednej jest tak w sam raz, a po dwóch, słuchajcie, już pod koniec było tak śmiesznie, tak się śmiałyśmy, takie pobudzone byłyśmy, nie mogłyśmy skończyć gadać. Zresztą mama Dana wyszła, ja odpaliłam kamerę i dalej gadam. Teraz czekam na Dana i e, pojedziemy sobie na te zakupy, o których Wam mówiłam. I też gadaliśmy o tym, że skoro nie lecimy do Paryża, to i tak chcielibyśmy gdzieś pojechać, tylko nie za granicę, bo nie chcemy, że gdzieś utkwić za granicą. Wiadomo, jaka jest teraz sytuacja z lotami, nie chcemy tego ryzykować, ani jakoś, nie wiem, kojarzyć sobie tego wyjazdu z jakimś stresem, bo jednak cały czas by ten stres nam towarzyszył, że czy wrócimy, czy tych lotów nie anulują i tak dalej, więc chcemy sobie zrobić taki mały wyjazd tutaj w Anglii. E, znalazłam e, bilety, znalazłam e, hotel, no i może jak Danowi się spodoba ten pomysł, to jeszcze dzisiaj to zabukujemy. Więc mam nadzieję, że tak, myślę, że to jest fajna opcja i już może wtedy kolejne vlogi będą z jakiegoś innego miejsca.
The floor is cold, it chills my bones. I'm all alone, still missing you. It's been a month since you've been gone. I'm all alone, still missing you.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze zakupy, to y, zarówno w tym sklepie, który Wam pokazałam, jak i częściowo w Aldi zrobiłam e, zakupy na kilka posiłków. Tutaj mamy groszek, y, uwielbiam groszek, a nie jadłam w tym y, roku. Marchewki do takiego bowla warzywnego, zapas sałaty, którą sobie pokroję i popakuję w takie e, woreczki do lodówki, żeby mieć zawsze do sałatek Zobaczcie, jakie piękne, dorodne, czerwone truskawki. Cudne. E, ogórek, bananki. Tutaj mam takie pieczywko cieniutkie. Zawsze jak jem to pieczywo, a nie taki klasyczny chleb, to wydaje mi się, że to jest po prostu zdrowsze. Przynajmniej mi się wydaje, że jem zdrowiej. E, wegańskie. E, I czasami jak mam ochotę na kanapkę, to po prostu robię sobie na tym pieczywku. Kolendra, pomidorki z tego sklepu właśnie pyszne, zawsze są takie słodziutkie. Jajka od kurek z wolnego wybiegu, awokado, szczypiorek też świeżutki, papryczki chili, jogurt zero procent, mleko sojowe. A, bułki kupiliśmy po to, bo Dan chce zrobić dzisiaj burgery na obiad, więc Dan dzisiaj gotuje. No i takie chipsy do filmu. No i to są całe dzisiejsze zakupy.
You said my soul alive. You said here's to you and down a couple more to drown the pain.
A na przykład po ketchup to zawsze jeżdżę do Tesco, bo tam jest półka z polskimi produktami i tam jest ten jeden ketchup, który ja bardzo lubię, właśnie ten łagodny z Pudliszki.
Kochani, ja Wam jeszcze nie powiedziałam odnośnie tych badań krwi jednej ważnej rzeczy, a w sumie chcę być z Wami w stu procentach e, szczera. E, zrobiłam oczywiście taki ogólny pakiet badań, który da mi ogólny obraz mojego zdrowia. Taki pakiet dobrze jest robić regularnie, żeby być na bieżąco ze swoim zdrowiem, ale też e, zrobiłam dodatkowo jedno badania w związku z tym, że ostatnio często słyszałam, często, w sensie no, usłyszałam kilka razy, że powinnam zbadać tarczycę. I trochę mnie te myśli gnębiły, no tak chodziło to za mną i po prostu stwierdziłam, że muszę zbadać dla własnego spokoju i dla dobra własnego zdrowia tą tarczycę, więc wykupiłam cały pakiet tarczycowy. No i teraz bądźmy dobrej myśli, że wszystko wyjdzie ok. No ale wolałam to zbadać, więc trzymajcie kciuki, ja Was poinformuję w następnym vlogu, bo będę już miała wyniki, jak to wszystko wyszło. Ale jestem dobrej myśli, taką mam nadzieję. Jeżeli macie w ogóle jakieś pytania odnośnie tych badań krwi, to piszcie w komentarzach, bo ja nie chciałam, wiecie, nagrywać igieł krwi, wiem, że niektórzy ludzie nie, chcie, nie chcieliby tego oglądać, nie chciałam nagrywać jakichś kontrowersyjnych, nieprzyjemnych dla kogoś treści tutaj, ale na pytania z chęcią odpowiem w kolejnym vlogu. E, teraz będę się już z Wami żegnała, bo już ten vlog jest długi i też e, był to dosyć taki domowy vlog. W kolejnym vlogu obiecuję Wam, e, że będzie się działo więcej, no i na pewno dam Wam znać, jak wyszły te wyniki badań krwi. E, więc jeszcze raz życzę Wam cudownego dnia, cudownego tygodnia właściwie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!